Korzystając z mojego linku afiliacyjnego wspierasz kanał Do Diabła z Grami. Link w opisie. Wpadaj na mój Patronite i wesprzyj moją twórczość. Witam Was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie na kanale Do Diabła z Grami, a w dzisiejszym odcinku lecimy z najnowszymi, najciekawszymi grami na Nintendo Switch. Moi drodzy, powiem Wam tak, dobrze wszyscy wiemy, że Nintendo powolutku odchodzi, tak, w sensie Nintendo Switch i niedługo pojawi się jego następca, jednak e, pomimo tego, że coraz ciężej jest dobrać jakieś interesujące gry do tych odcinków, no to słuchajcie, postarałem się i myślę, że udało mi się tutaj wyłuskać kilka, które, z których na pewno któraś z Was tutaj powinna trafić w Wasze gusta. No to zaczynamy. Słuchajcie, pierwsza gra, przyznam się, że mnie interesuje z tego zestawienia najbardziej. Jest to Urban Myth Dissolution Center, tak, jeżeli dobrze sobie zapisałem tytuł. I jest to, moi kochani, gra, która podobno pod kątem gameplayu jest bardzo podobna do Ace Attorney i do, i do trzeciej części gry Deathmark. Wcielamy się tutaj w pracowników takiego e, Centrum Pomocy do Zjawisk Paranormalnych, tak? I będziemy przeklikiwali kolejne rozmowy, w sensie je czytali, rozwiązywali zagadki w takim point and clickowym stylu, no i też tutaj oglądali bardzo fajnie pixelartowo animowane scenki z duchami, jakimiś, wiecie, pradawnymi tutaj mocami i tym podobne. Ja osobiście taki, wiecie, klimat duchów, jakichś tajemniczych opowieści, jeszcze wszystko to w japońskim sosie, no to jest, to jest coś, co bardzo, ale to bardzo dobrze trafia w moje gusta, tak? Tak więc myślę, że na tym tytule, ten tytuł sobie zapamiętam i będę go chciał sprawdzić. Jeżeli chodzi o oceny, które otrzymuję w internecie, no to one się wahają między siedem a osiem, tak? Tak więc mamy tutaj z pewnością produkt dobry. Ja osobiście jeszcze raz wam powiem, że kurczę, mm, tylko i wyłącznie moja kupka wstydu mnie hamuje, żeby tego nie kupić już teraz i sobie nie sprawdzić, ale cholera, nie mogę. Kolejna gra to tytuł, który no, wygląda bardzo dziwnie, ale słuchajcie, on dostał oceny nawet rzędu dziewięć na dziesięć, nawet dziewięćdziesiąt procent, tak? Według niektórych tutaj zajmujących się Nintendo portali. Jest to tytuł z, no, spodobającą mi się w ten sposób, bo ja lubię taką szaro-buro, smutną stylistykę, grafiką pixelartową, w której będziemy się za pomocą jakichś dwóch dziewcząt bronić przed nadlatującymi statkami, jakimiś, wiecie, tutaj mechami i tak dalej. Dodatkowo będziemy rozbudowali swoje postacie, sprzęt, a i tej, w tej grze się nie chodzi, tylko się tylko, tylko się tylko strzela, słuchajcie. <laughs> No, powiem wam tak.
Ogólnie, jak ja na to patrzę, no to poza grafiką mi ten gameplay się osobiście nie podoba, jednak, no cóż, oceny ma to potwornie wysokie, więc może ktoś z Was będzie w stanie tutaj na przykład rozwiać moje wątpliwości i powiedzieć, czy jest to ciekawa gra, czy też nie. Kolejny tytuł jest już mega ciekawy, bo ja osobiście uwielbiam ten gatunek, jest to Echoes of Plum Grove, jest to, słuchajcie, Farming Simulator, ale z ciekawym twistem, z ciekawym twistem, moi drodzy, ponieważ w tej grze będziemy tak jakby wcielali się w całą linię rodu, jakiegoś rodu, nie? I tam wiecie, czyli rozpoczynamy grę, tworzymy swoją postać i będziemy tak, będziemy, słuchajcie, mogli łowić rybki, rozwijać naszą farmę, zbierać tutaj, zbierać tutaj e, wszystkie jakieś nasionka, pielić grządki i tak dalej, i tak dalej, zajmować się też zwierzętami. Dodatkowo jeszcze gra jest cholernie wymagająca pod kątem właśnie zarówno gromadzenia surowców, jak i pieniędzy, jak i ogólnie całej obsługi farmy, ale ona ma w sobie, tak jak wam mówiłem, pewien twist i tym twistem są choroby, tak? W grze możemy zachorować na całą masę przeróżnych dolegliwości, które mogą oczywiście obniżyć nasze, nasze statystyki, tak? Obniżyć tutaj na przykład nasze, wiecie, mm, naszą wydajność naszej postaci, ale też mogą doprowadzić nas do śmierci i podobno ta śmierć jest czymś, co w grze jest bardzo, bardzo częste i będziemy umierać nie tylko my, ale także inni mieszkańcy wioski, w której ogólnie podobno dzieje się tam gdzieś w tle coś mrocznego, nie? Przyznam szczerze, że mega ciekawy pomysł i tak na dobrą sprawę, gdyby ta gra była w grafice takiej na przykład dwa D H D, którą uwielbiam najmocniej na świecie, no to zapewne bym sprawdził to na sto procent, tak? Teraz, no, pomyślimy, zobaczymy. Ogólnie podoba mi się cały ten koncept i jedyną rzeczą, która mi nie do końca się podoba, to styl graficzny. Ja, wiecie, wolę raczej w takich rzeczach albo trzy D, albo pixel art, wtedy jestem najszczęśliwszy. Ten taki papierowy styl jest ok, ale chyba w Paper Mario, a może nie, nie do końca tutaj. Tak czy inaczej, ogólnie recenzje tego Echoes of the Plum Grove są dość mieszane, ale fani gatunku Farming Sim mówią, że bardzo wymagająca gra i też bardzo satysfakcjonująca, więc z tym Was zostawiam. Ja być może kupię w przyszłości, ale na pewno nie być może w przyszłości, tylko na sto procent w przyszłości kupię sobie, słuchajcie, kolejną kompilację Tomb Raider. Zawsze będę tak mówił, nigdy nie będę mówił Tomb Raider. I słuchajcie, mm, są to kolejne części, jest to czwórka, piątka i szóstka i ja osobiście zawsze byłem może nie tyle co fanem Tomb Raidera, co po prostu no, lubiłem przygody Lary i na sto procent będę sobie chciał wziąć jakąś taką najlepiej, jakiś wypas, wydanie z sześcioma tymi częściami naraz, tak? Ale przejdźmy teraz do tej czwórki, piątki i szóstki. Słuchajcie, dla mnie Tomb Raider cztery jest najlepszym Tomb Raiderem z tych starych, tak? Z tych, wiecie, z ery pierwszego PlayStation. No kochałem po prostu tę grę.
Też pamiętam, że jak się ukazała, no to e, efekty pochodni, czy tamtej flary, którą miała Lara, ogólnie efekty ognia i światła były na, na tamte czasy, jak na pierwsze PlayStation, no dosłownie po prostu niesamowite, nie? Ogólnie granie tym światłem, cieniem w tej grze było fantastyczne na tamten czas i ja się potwornie jarałem. Kolejne części, czyli piątka i szóstka, pamiętam, że najprawdopodobniej grałem w obie, ale mm, jedyne moje wspomnienie z nich to misja, w której Lara była przebrana za uczennicę, w sensie była chyba młoda i jeszcze jedna była misja, słuchajcie, gdzie chodziło się kolesiem, tak? Tam jakiś pociąg był, coś takiego, więc mam dość mgliste wspomnienia z tej piątki i szóstki, no ale czwórka jest po prostu grą fantastyczną. I kolejny tytuł to taka, powiem wam szczerze, że moim zdaniem może nie najbardziej zachęcająca mnie do zakupu gra, co kurczę bardzo ciekawa, tak? Ponieważ jest to, słuchajcie, tytuł, który nazywa się Undying i jest on grą survivalową, ale z bardzo ciekawym, z ciekawą mechaniką, ponieważ w grze mamy apokalipsę zombie, e, kamerę, która jest izometryczna, tak? Wszystkie e, twarze bohaterów są zrobione w stylu na przykład gry, e, kurczę, już zapomniałem, jak ona się nazywała, słuchajcie, to był tytuł, który był takim roguelike'iem, oni mieli takie gładkie tam twarze, pewnie jak nagram, to mi się przypomni, nie? E, no i ogólnie rzecz biorąc w grze wcielamy się w matkę, która wraz ze swoim dzieciakiem jest w tej zombie apokalipsie, no i wydarza się taka dość przykra sprawa, mianowicie ta mama zostaje ugryziona przez żywego trupa i teraz my w grze będziemy musieli e, tak jakby mm, pomóc matce przygotować e, swoje dziecko do e, przetrwania, kiedy jej już nie będzie. Przyznacie, że bardzo smutny motyw, nie? I tam jest coś takiego, że będziemy z tym dzieciaczkiem sobie chodzić, będziemy na przykład mogli go trzymać za rękę, walczyć i tak dalej, ale każdą czynność, którą wykonujemy, możemy tej czynności tego dzieciaka nauczyć, tak? Tak więc będziemy go, wiecie, uczyli strzelać z procy, będziemy go uczyli craftingu i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowo jeszcze ponoć gra ma naprawdę bardzo wymagający gameplay, smutną linię fabularną i jest świetna. Tak słyszałem, że naprawdę ta gra jest fantastyczna i to jest gra, którą taka gra, na jaką zasługuje marka Walking Dead, a której nigdy nie dostała. W sensie, no może nie nigdy, tak? No bo te Telltale'owe nie są takie złe. I na samym końcu, moi drodzy, e, też tytuł, który potwornie mnie interesuje i gdyby nie fakt, że teraz przychodzę Ender Magnolia, no to pewnie miałbym ochotę na te, uwaga, uwaga, Metroidvanie, ponieważ Guns of Fury, chociaż wygląda dokładnie tak jak jakiś, wiecie, dalszy kuzyn Metal Sluga, to pod kątem gameplayu jest Metroidvanią, w której będziemy normalnie zdobywali, wiecie, nową broń, mieli ekwipunek Ogromną mapę, którą będziemy systematycznie odkrywać. Powiem Wam, że mi się osobiście coś nie podoba w tej grafice, w tej grze, a to dziwne, ponieważ, ponieważ moi drodzy, ja ogólnie rzecz biorąc jestem wielkim e, fanem takiego pixel artu, tak? Fanem jestem też grafiki takich gier jak Broforce, jak Metal Slug, ale tutaj jakoś tak to dla mnie wygląda, nie wiem, bez takiego pazura, tak? Ale poza tym gameplayowo podobno wymiata, gameplay jest jak stary dobry Metal Slug, tylko właśnie z elementami metroidvaniowymi, no i gra kosi naprawdę, ale to naprawdę mega wysokie oceny. Dobrze, moi drodzy, dajcie mi znać, co sądzicie na temat tych tytułów. Zapraszam Was do wsparcia kanału poprzez subskrypcję go na Patronite. Wpadajcie także do sklepu Perfect Blue z mojego linku na dole. My widzimy się w kolejnym niesamowitym odcinku Do Diabła z Grami. Na razie, cześć!